Lubię, kiedy producenci próbują robić coś inaczej niż inni, a jeszcze bardziej lubię, kiedy wychodzi z tego ciekawy i do tego ładnie wyglądający produkt. I właśnie takie są najnowsze słuchawki od Huawei'a, czyli FreeBuds Lipstick, które przypominają szminkę. Więc sprawdźmy, czy może to jej urok, może to Huawei. Słuchawki, a przede wszystkim ich etui są naprawdę urokliwe i dobrze wykonane. Etui ładujące jest wykonane z metalu i trzymając je w dłoni czuć, że jest to porządny sprzęt. Całość jest czarna z zaokrąglonymi krawędziami, przy czym jedna z nich jest ścięta i pozłacana z logiem Huawei. Ten podkreślający charakter tego szminkopodobnego sprzętu akcent ma również zastosowanie praktyczne, bowiem wskazuje on przód etui i przy okazji nie pozwala się pomylić w zamykaniu go. Góra jest zdejmowana, podobnie właśnie jak przy szminkach, więc nie mamy tutaj żadnych zawiasów, co jest co prawda estetyczne, ale sprawia, że mamy kolejny element, który może nam się gdzieś zgubić. Na szczęście magnesy są tutaj dość silne. A po otwarciu pokrywki nie można się pomylić, dlaczego Huawei nazwał te słuchawki Lipstick. Po pierwsze, same słuchawki są czerwone, a po drugie w tym etui mamy taki dodatkowy pozłacany element, który przypomina te takie pokrętełko do wysuwania szminki, przy czym nie wiem, czy ma to jakąś profesjonalną nazwę. Etui jest naprawdę zgrabne, choć czuć je w dłoni. 82 gramy robią swoje, dlatego lepszym miejscem dla FreeBudsów Lipstick będzie torebka niż kieszeń. Mam tylko dwa zastrzeżenia tutaj. Po pierwsze, mimo mocnych magnesów i wycięcia łatwo jest się pomylić i zacząć pokrywkę wkładać nie tą stroną jak powinniśmy, a po drugie, podobnie sprawa ma się z wkładaniem słuchawek. Łatwo jest je źle włożyć. A same słuchawki, jak już mówiłem, są czerwone, a do tego z posrebrzaną końcówką. Nie wiem, dlaczego Huawei nie zdecydował się na użycie złotego koloru jak w przypadku etui. Do czynienia mamy tutaj ze standardową już dla słuchawek TWS konstrukcją douszną z nóżką, która została tak spopularyzowana przez Apple'owe AirPodsy. Słuchawki są lekkie, po 4 gramy i wygodne w użytkowaniu. Nawet przy dłuższych odsłuchach nie powinny przeszkadzać większości użytkowników. W moich uszach dość pewnie one siedziały, chociaż do uprawniania sportów raczej bym ich nie użył. Słuchawki mają certyfikację IPX4, więc nie będzie im straszny lekki deszcz. Wiecie, co jeszcze nie będzie straszne? Słuchanie czegokolwiek na tych słuchawkach. Nie żebym był jakimś audiofilem, oj, do tego mi daleko, daleko, ale dźwięk wydobywający się z tych słuchawek przypadł mi do gustu. To, co mi jednak nie przypadło do gustu, to aktywne usuwanie hałasu. W moim odczuciu efekty były słabe, a do tego ANC sprawiał, że odczuwałem w uszach ciśnienie i ogólny dyskomfort. Wracając jednak do pozytywów, tak podczas rozmów telefonicznych słuchawki sprawdzały się bardzo dobrze. Mają one do tego obsługę gestów, możemy skorzystać z podwójnego pacnięcia, start i stop, przytrzymania, włączenie i wyłączenie ANC i przesunięcia w górę i w dół, zmiana głośności. Gesty te można dostosować w apce, o której parę słów za chwilę. FreeBuds Lipstick również wykrywają wyciągnięcie ich z ucha, żeby spauzować albo przy włożeniu znowu odtworzyć nam muzykę. A tej na tych słuchawkach powinniście móc słuchać według zapewnień producenta przez 4 godziny bez ANC i 2,5 z włączonym ANC. Jednak podczas moich testów było to bardziej 3,5 godziny i 2 godziny 15 minut. Etui naładuje słuchawki w 35 minut i pozwoli na 4,5 doładowania.
Jeśli rozładujecie wszystko do cna, tak dobicie do setki na słuchawkach i etui zajmie Wam około 55 minut. Ładowanie pudełeczka odbywa się przez port USB-C, który znajduje się na jego spodzie. Słuchawki Huawei FreeBuds Lipstick można połączyć bezpośrednio z telefonem za pomocą Bluetootha 5.2, ale jednak lepiej jest skorzystać z aplikacji AI Life. Dzięki niej możemy sprawdzić poziom naładowania słuchawek i etui, zarządzać połączeniem ze sparowanymi urządzeniami, szminka może jednocześnie się połączyć z dwoma, włączyć lub wyłączyć ANC, a także wybrać jego tryb z dwóch dostępnych. Możemy włączyć poprawę głosu, która działa w trakcie rozmów telefonicznych, ale nie polega ona na przepuszczaniu dźwięków otoczenia. Mamy dostęp do equalizera, ale jeżeli liczyliście na zaawansowane ustawienia, to się zawiedziecie. Tutaj są dostępne tylko 3 presety. Ponadto możemy zmienić ustawienia gestów, ale dostępne opcje są bardzo ograniczone. Dostępne jest również włączenie głośnego dźwięku, żeby łatwiej znaleźć zagubione gdzieś słuchawki, wyłączenie wykrycia założenia czy sprawdzenie dostępnych aktualizacji. A ile kosztuje taka przyjemność korzystania, posiadania słuchawek Huawei FreeBuds Lipstick? Jesteście gotowi? 999 zł. Jest to niemała kwota, ale chyba nie o to chodzi w tych słuchawkach. Ten produkt nie jest przeznaczony dla osoby, która szuka jak najlepszych słuchawek za jak najniższą cenę. Raczej jest skierowana do tych, którzy szukają niebanalnie wyglądającego sprzętu i do których przemawia ten design przypominający czerwoną szminkę. A czy wy bylibyście w stanie zapłacić 1000 zł przede wszystkim za niebanalny wygląd, za coś wyróżniającego się z tłumu? Ja mimo mojego zachwytu tymi słuchawkami raczej nie. Ale dajcie w komentarzach znać, co wy o tym sądzicie. A teraz dzięki za uwagę, trzymajcie się, cześć!